6 lat studiów, kilkaset nieprzespanych nocy i kilkadziesiąt tysięcy godzin nauki. To wszystko już za nimi. 6 grudnia pierwsi absolwenci kierunku lekarskiego Wydziału Nauk Medycznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego odebrali swoje dyplomy, a najlepsi mogli liczyć na dodatkowe nagrody.
Izabela Godlewska. Maciej Gralak. Monika Kolis. Ewa Kucharczyk.
Podczas uroczystości władze wydziału odznaczyły rektora UWM, profesora Ryszarda Góreckiego, konwalią dziekańską. To specjalne wyróżnienie dla osób związanych z Wydziałem Nauk Medycznych, a obecny rektor uczelni od początku był orędownikiem kształcenia lekarzy na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Mikołajkowy prezent otrzymał także Uniwersytecki Szpital Kliniczny. Fundacja na rzecz Regeneracji Komórek Nerwowych przekazała placówce specjalistyczny sprzęt. Wydział Nauk Medycznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego jest jednostką bardzo młodą. Powstał w 2007 roku, a pierwszych studentów przyjął rok później. Teraz wypuścił w świat dyplomowanych lekarzy.